Radio Rekord F M.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie po wakacyjnej przerwie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Dariusz Wójcik, radny Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak tam, panie radny, po urlopie?
No, wszystko super, wypoczęty, także gotowy do działania.
Wypoczęty?
Szkoda, że to tak krótko, te dwa tygodnie.
A no właśnie, z tymi urlopami jest tak, że niezależnie ile by nie trwały, zawsze jest troszeczkę za krótko.
No ale
Zacznijmy, bo w, po, polityka nie spała. Działo się w polityce, kiedy nas nie było.
no to sporo.
I to sporo. Zacznijmy od spółki Rewitalizacja. Podczas mojej nieobecności prezes, nowy, stary już prezes otrzymał zarzuty prokuratorskie i to uzupełniane. No i mamy też nową, starą prezes, czyli powrót Doroty Rajkowskiej na funkcję prezesa. Była prezesem Portu Lotniczego Radom, teraz będzie kierowała rewitalizacją. Czy to jest dobra zmiana?
Znaczy, panie redaktorze, swoją ocenę dyrektora Z U K-u poprzedniego, później rewitalizacji miałem, wyrażałem to na sesji. Chodziło mi o stosunki międzyludzkie i sposób, w jaki mówią pracownicy, jest, są traktowani, czy byli traktowani przez pana dyrektora. Co do zarzutów, ja nie będę tutaj wyrokował, bo każdy prawo ma do obrony, dopóki, dopóki nie zapadnie prawomocny wyrok, dopóty jest osobą niewinną. Patrząc na te zarzuty, które są podawane w mediach, to dla mnie no, no, no co najmniej śmieszne takie, no, że ktoś może połaszczyć się na telefon czy na karnet na, na mecz Radomiaka, a sytuacja dla mnie niedopuszczalna, ale ma prawo pan prezes były do, do, do obrony, no i, i cóż, mogę mu życzyć tylko, żeby, żeby się obronił, bo na pewno jest w bardzo trudnej y, sytuacji.
Porażające to jest, prawda? Karnet na mecz Radomiaka. Mhm. A nie dziwi pana w ogóle ta cała sytuacja kadrowa, bo pan prezydent Witkowski, nie ma co ukrywać, otrzymywał sygnały przed powoływaniem byłego już prezesa na to stanowisko, żeby tego nie robić. Były takie sygnały, były takie głosy i z zaplecza politycznego, i z opozycji wobec pana prezydenta.
Znaczy ja sam mówiłem, że pan dyrektor nie nadaje się na to stanowisko ze względu na swój charakter. Co do zarzutów, myślę, że gdyby prezydent miał taką wiedzę, nie powołałby go, no, jeżeli chodzi o te, o te, o te jego zachowania w stosunku do pracowników. No cóż, no, prezydent ma prawo doboru sobie pracowników, nie mnie tu oceniać. No, historia pokazała, że jednak były to błędne decyzje.
Mhm. A teraz ta y, nowa decyzja, powołanie pani prezes.
Nowa decyzja, no pani prezes jest osobą wielu talentów, zna się na wszystkim.
Talentów.
Ale cóż, no, na pewno uspokoi sytuację w spółce Rewitalizacja. Jeżeli będzie, dobierze sobie mądrych współpracowników czy jakiegoś mądrego, mądrego doradcę, to jest w stanie to pociągnąć i życzę sukcesów, bo będąc prezesem portu lotniczego nie było w stosunku do niej zastrzeżeń, jeżeli chodzi o stosunki międzyludzkie. A dla mnie te są najważniejsze, bo jeżeli się nie szanuje drugiego człowieka, jeżeli, jeżeli człowiek przychodzi do pracy z musu i musi się bać każdego dnia o to, jak pan dyrektor, pan prezes się zachowa, no to jest sytuacja nienormalna, niedopuszczalna i nikt nie czuje się komfortowo. Zresztą wtedy nie ma pracy, bo każdy tylko czeka na to, kiedy wyjdzie, czy dzisiaj się do mnie doczepi. No, że no tutaj na pewno nastąpi poprawa.
Mhm.
No, życzę sukcesów pani prezes.
No tak, ale czy politycznie i wizerunkowo jest to dobre posunięcie? Bo najpierw mieliśmy prezesa, który pozwolił na to, żeby wyprowadzono pieniądze ze spółki przez oszustów, tak na dobrą sprawę, żeby dano się oszukać.
Mhm.
Wadliwe były procedury.
Ale
Później mamy kolejnego prezesa, który ma zarzuty prokuratorskie, a teraz mamy panią prezes, która kojarzy się politycznie z no, upadkiem portu lotniczego Radom.
znaczy, panie redaktorze, no ten port lotniczy, dlatego że upadł, to w tej chwili będziemy mieli porządnie działającą firmę, tak? Która będzie podlegała, czy podlega lotowi. Nie wiem, no pewnie tak, pewnie tak musiało być.
Tak, panie radny, ale wszyscy doskonale wiemy, że to jest, nam się trafiło i y, to nie jest zasługa portu lotniczego Radom, że upadł.
No trafiło nam się, nie, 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 nie. Trafi, oczywiście, że trafili nam się politycy Prawa i Sprawiedliwości, yy, którym zależy na Radomiu, którzy kochają Radom. I tylko dzięki decyzji politycznej mamy to, yy, co, co chcieliśmy, czyli to, że się rozwija. Gdyby nie ta decyzja trudna Andrzeja Kosztowniaka, prezydenta miasta Radomia, i później determinacja Marka Suskiego, Ani Kwiecień, Andrzeja Kosztowniaka, to ten Wojtka Skurkiewicza, no to ten port Adama Bielana, no ja, ja mówię o kolegach z mojej partii, Prawo i Sprawiedliwość.
A Adama Bielana już nie? Mhm. Adam Bielan to praktycznie już taka przybudówka, przybudówki Prawa i Sprawiedliwości.
No czy Adam Bielan jest członkiem innej partii, jest członkiem, jest członkiem innej, jest członkiem klubu Prawa i Sprawiedliwości, ale też ma bardzo duże zasługi.
Mhm. Okej, zmieniamy temat Aneks Arena. Mm.
No to cóż, niekończąca się opowieść. Mówiłem, panie redaktorze, pamięta pan nasze pierwsze spotkanie, wszyscy ze mnie drwili. No niestety szkoda, że to ja miałem rację, bo pewnie z chęcią bym teraz połknął język za to, co mówiłem wtedy, ale ja to przewidziałem, że tak sytuacja będzie. A zaczęło się od tego nieszczęsnego przetargu, który w mojej ocenie, i dalej to będę powtarzał, został przygotowany przez amatorów albo został przygotowany celowo po to, żeby można było wyciągać pieniądze z miasta. W tej chwili co możemy zrobić? No ten obiekt musi zostać dokończony, nie ma innego wyjścia.
Widział pan te zdjęcia z lotu ptaka, które umieściliśmy na, na portalu?
Ale pchane, widziałem, widziałem.
Nie wygląda to dobrze.
Nie wygląda to dobrze. Zresztą, panie redaktorze, wiem, że dzisiaj padają deszcze, zresztą wszyscy wiem, że padają deszcze. Gdyby państwo się wybrali z kamerą, to by państwo zobaczyli, że w piwnicach w dniu dzisiejszym będzie stała woda, dlatego że nie ma odwodnienia. I teraz jest ciepło, tak? Można to osuszyć, ale co w okresach mrozów, kiedy będą mrozy i to wszystko pozamarza i popęka. No ja, gdybym ja był odpowiedzialny za to, co ja bym zrobił? Natychmiast podziękowałbym za pracę temu wykonawcy, zrobił prawdziwą inwentaryzację, ogłosił prawdziwy, z prawdziwego zdarzenia przetarg i do tego zatrudnił specjalistę, który zna się na e, inwestycjach i specjalistę, który potrafi funkcjonować w stresie, bo nie oszukujmy się, teraz budowa tego obiektu to jest funkcjonowanie w, ba- w bardzo wysokim stresie, tak? Ale jeszcze jest szansa na to, żeby cokolwiek naszych pieniędzy oszczędzić. A w tej chwili to, tak jak mówiłem, jest to dziurawy worek, do którego będziemy dorzucali, dorzucali, dorzucali. No i
A no właśnie, jeżeli jest worek dziurawy, to nie ma sensu dorzucać.
też tak uważam, panie redaktorze. Dlatego nie, dlatego nie poparłem y, tej uchwały o dołożenie tych pieniędzy dodatkowych.
Jak uszczelnić ten worek?
No, panie redaktorze, no jak to jak? Mówiłem, ogłaszamy nowy przetarg.
Czy chciałby pan, chciałby pan obecnego wykonawcę zdjąć z budowy?
Dziękujemy temu wykonawcy. Tak, chciałbym tego wykonawcę zdjąć z budowy, zrobić prawdziwą inwentaryzację i ogłosić przetarg z prawdziwego zdarzenia i zapłacić za dokończenie budowy. Ale tyle, ile będzie w ofercie przetargowej, a nie wyciągamy dodatkowe pieniądze. Przecież myśli pan, że te, ta ostatnia sesja to były ostatnie pieniądze, po które, no przecież tych, tych aneksów jeszcze będzie, yy, będzie kilkanaście, ale dziwi mnie to, że wszyscy przedstawiają to jako, jako sukces, że hala już pięknieje, zdjęcia, fotografują się politycy.
No na pewno nie. Jestem o tym święcie przekonany. Sukces.
No jest to co najmniej dziwne w normalnym kraju europejskim. Osoby odpowiedzialne za to na pewno już by się pożegnały z pracą.
Mhm. Czyli które odpowiedzialne za to?
No osoby de, w, odpowiadające bezpośrednio za inwestycje, czyli, czyli MOSiR.
Prezes Mosiru? Mhm.
Czyli MOSiR.
Panie radny, no ale mamy przed sobą te, te kolejne wydatki, rzecz jasna. I chciałem zapytać o to w zasadzie, no bo zdjąć wykonawcę obecnego z placu budowy oznacza kolejne przesunięcia.
No tak, ale to nic.
Rzut beretem już zaczynają się rozgrywki. To oznacza, że będziemy grali na starej hali.
Tak. Nie, panie redaktorze, mamy doprowadzony do użyteczności, do, czy dostosowany do ekstraklasy stadion Mosiru i jeżeli jeszcze pół roku pogramy na tym stadionie, nic złego, nic złego się nie stanie.
No dobrze, a, a, a hala, hala Mosiru na Narutowicza?
Hala, no, nie no, hala, hala na Struga,
Mówię tutaj o, przede wszystkim o, o koszykarzach i siatkarzach.
znaczy hala na Struga mam nadzieję, że będzie dokończona. No, tam zostały tylko drobne uwagi yy, Straży Pożarnej, tak, i my będziemy po usunięciu tych usterek, dla które są dla mnie, które są dla mnie, które są dla mnie jakby skandaliczne, nie powinny mieć miejsca.
Z tego, co donoszą moje wiewiórki, to wcale nie są aż takie drobne w realizacji.
Ja pytam się, gdzie był inspektor nadzoru budowlanego, gdzie był, gdzie byli wszyscy zarządzający Mosirem, że odebrali obiekt, który nie spełniał wymogów przeciwpożarowych.
No dobrze, ale to oznacza, jeżeli byśmy przyjęli tę metodykę, którą pan proponuje, czyli pożegnali obecnego wykonawcę,
Podziękowali mu za pracę przy budowie stadionu.
czyli rozumiem, że oddzielili budowę stadionu od hali.
Stadionu. Halę musimy dokończyć, bo to już jesteśmy na etapie odbioru i ogłosili nowy przetarg na stadion.
Mhm.
Gdybym ja był prezydentem i gdybym ja miał decydujący wpływ na to, tak bym zrobił. No, nie, nie jestem prezydentem, nie ja mam, no kto inny musi ten orzech pogryźć.
Mhm. Na lipcow...
Czyli prezydent miasta.
Jasne.
Bierze za niego pełną odpowiedzialność polityczną, yy, finansową, no to nikt inny jak prezydent miasta, bo to on dobiera sobie współpracowników. Ma prawo do tego, nie krytykuje doboru pracowników, ale w momencie, kiedy pracownicy się nie sprawdzają, yy, ponosi odpowiedzialność osoba powołująca na to stanowisko.
Na lipcowej sesji pan i pani radna Czerwińska zagłosowaliście za tym, żeby wyemitować obligacje. I to waszymi głosami w zasadzie ten projekt przeszedł, bo gdybyście się wstrzymali tak jak reszta klubu, to prezydent nie miałby takiego uprawnienia.
Mhm.
To była ustalona zagrywka z klubem, że państwo się wyłamujecie, czy...
Nie, panie rektorze, ja z nikim, nie, nie, ja z nikim nie ustalam żadnych zagrywek. Dla mnie konkurentem jest prezydent miasta Radomia, a nie miasto. Jeżeli skarbnik miasta przedstawia ofertę, która daje jedenaście milionów oszczędności w budżecie miasta, to dlaczego ja mam zagłosować przeciwko temu, gdzie przedstawia mi analizy tego, jak to będzie wyglądało, to ja mam zagłosować przeciwko swojemu miastu, gdzie na przykład pieniądze są potrzebne na dializy, które w upały jest tak jak w piekle. Ludzie mimo tego, że są dializowani, to jeszcze muszą te upały znosić. Tam powinny być przeznaczone pieniądze, a nie blokowanie jakby tańszego kredytu.
Mhm. To reszta klubu radnych zagłosowała przeciwko miastu?
A ja nie wiem, ja nie rozmawiałem z resztą klubu na ten temat. Każdy radny ma głos y, swój i sam ponosi odpowiedzialność za to.
Nie było dyscypliny klubowej w tej kwestii?
Nie, nie było, nie było dyscypliny klubowej. Zresztą w żadnych głosowaniach w klubie PiSu nie ma dyscypliny klubowej.
Mhm. I to nie jest tak, że państwo stanowicie jakąś jedność polityczną?
Dlaczego? No jesteśmy jednym klubem Prawa i Sprawiedliwości.
No jeżeli nie ma żadnej dyscypliny nigdy w żadnym głosowaniu, to tak na dobrą sprawę nie ma sensu tworzyć klubu.
No panie rektorze, bo, bo wie pan, bo samorząd to nie jest wielka polityka. Nie, no jest. Mamy wspólną strategię, opracowujemy wspólne działania, ale no, jeżeli chodzi o głosowania, to każdy...
No i pan mówi, że głosuje za tym, żeby yy, za miastem, no to radni głosowali przeciwko miastu, logika.
A pan, a czy pan mnie negatywnie ocenia, czy pozytywnie za to głosowanie?
I akurat pozytywnie, ale zastanawiam się, jak to jest, że radni tego samego klubu głosują.
To trzeba ich zaprosić i zapytać.
No wszystkich nie zaproszę na raz, ale zaproszę szefa klubu radnych i na pewno o to zapytam.
No to, no właśnie. Dokładnie tak.
Jak to się dzieje, że, że radni głosują w zupełnie inny sposób. Jedni i drudzy sądzą, że robią to dla, dla miasta.
Mhm.
Na sesji mówił pan też, że został zaatakowany przez resortowe dzieci. Co pan miał na myśli?
Znaczy, panie redaktorze, dobrze pan wie, że na meczu, który odbył się dwa miesiące temu, zostałem napadnięty przez chuligana politycznego, przez pana radnego Kotwickiego z tego samego klubu. W sposób, no kolegę, no nie, nie, nie kolegę, członka tego samego klubu, bo, do, do, bo wie pan, kolegów sobie dobieram inaczej, nigdy nie był, nie jest, nie będzie moim kolegą.
Pańskiego kolegę partyjnego. Mhm.
I no cóż, no, patrząc na to, co się dzieje w polityce w ogóle teraz, gdzie prezydenci miast są atakowani, gdzie prezes Kaczyńskiego straszą śmiercią, gdzie poseł Sośniarz zostaje kopnięty, tak, opluty, popychany przez osoby manifestujące pod Sejmie.
No tak, był to.
Ta brutalizacja życia politycznego jest bardzo mocna. Ja przeciwko temu protestuję i mogę powiedzieć jedno. Dla nas dwóch w jednym klubie nie ma miejsca.
Mhm. Czyli rozumiem, że jeżeli
Ja jakby...
oczekuje pan wyciągnięcia konsekwencji wobec radnego?
Znaczy, panie redaktorze, ja mam przygotowany pozew do prokuratury, a byłem funkcjonariuszem publicznym na służbie wtedy, bo byłem zaproszony jako przewodniczący Komisji Edukacji, Sportu i Turystyki. Ale czy ja chcę robić krzywdę człowiekowi? Nie chcę. Młody człowiek, niech przemyśli to, co zrobił.
To czego pan oczekuje tak naprawdę?
Ja oczekuję usunięcia go z klubu Prawa i Sprawiedliwości, bo w przeciwnym razie no, mnie w klubie Prawa i Sprawiedliwości nie będzie.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem,
We wrze- ale wrócimy, panie rektorze, wrócimy do rozmowy we wrześniu. Ja jestem po rozmowie z panem ministrem Suskim. Myślę, że sprawa we wrześniu zostanie rozstrzygnięta.
to jest jakiś ultimatum z pańskiej strony wobec Prawa i Sprawiedliwości?
Myślę, nie, nie, panie redaktorze, to nie jest ultimatum. No, nie sądzę, żeby Prawo i Sprawiedliwość popierało bandytów politycznych. No, czy pan sobie wyobraża, że w jednym klubie może być osoba, która stała się ofiarą bandyty politycznego?
Mhm. Powiem tak, politycznie to ja sobie już wszystko wyobrażam.
To samo powinno dotyczyć, to samo, to samo powinno dotyczyć wszystkie opcje polityczne, nie tylko Prawa i Sprawiedliwości. No mówię, ja mówię jasno i na pewno swojego zdania nie, nie ma, nie zmienię. Dla nas dwóch miejsca nie ma w tym klubie.
Mhm. No i na koniec chciałem zapytać o Lex T V N i w zasadzie politykę zagraniczną, bo ym, jak tak patrzę, co wyczynia rząd Prawa i Sprawiedliwości, y, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to y, przecieram oczy ze zdumienia. No już chyba nie ma praktycznie kraju na świecie, z którym nie mamy jakiegoś konfliktu. O Lex T V N ze Stanami Zjednoczonymi, wojna dyplomatyczna z Izraelem w tej chwili, z Czechami kłócimy się o elektrownię, z Niemcami standardowo, z Białorusią napięte stosunki.
No ale... Mhm. No ale... Tak.
Po co tyle frontów otwieranych równocześnie?
No ale, ale, ale... Ale panie rektorze, czy pan uważa, że my w swoim kraju nie możemy być gospodarzami?
Ależ oczywiście, że uważam.
Panie rektorze, to tak jakbym poszedł do pana do domu i powiedział, że pan ma brzydki dywan i niech pan ten dywan zmieni, bo inaczej się na pana obrażę. Co by pan powiedział? A wara mi stąd, bo psami poszczuje, tak? No, panie redaktorze, no tak, takie jest zdanie.
Mhm.
To my jesteśmy gospodarzami, mamy prawo uchwalić swoje prawo. Większość parlamentarna to prawo uchwaliła. Ja nie widzę, nie widzę zagrożenia, nie widzę zagrożenia wolności mediów w tej ustawie, kompletnie żadnego, a już tak, tak prywatnie to nic więcej, nikt tak dużo mi radości nie sprawiło, jak to ujadanie tych nadwornych, resortowych dzieci z T V N-u.
No ale umawialiśmy się na coś ze Stanami Zjednoczonymi, mamy umowy międzynarodowe, panie radny. Stawiamy kropkę. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Dariusz Wójcik, radny Prawa i Sprawiedliwości, był moim państwa gościem.
Dziękuję bardzo, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo. A państwu mówię do zobaczenia i usłyszenia.
Radio Rekord F M.